Noc. Śnieg pada tak cicho, jakby chciał coś ukryć. Na progu drewnianej chaty, która stoi na skraju lasu jak ostatnia pamięć świata, leży szczenię wilka. Małe, mokre, drżące. Śnieg przykrywa mu grzbiet. Najpierw delikatnie jak puch, potem gęściej, jak zapomnienie. W środku chaty płonie piec. Trzask drewna wypełnia ciszę. Regularny, mechaniczny, jak bicie serca, które już dawno przestało odczuwać. Przy stole siedzi mężczyzna. Nie patrzy w okno, nie wstaje, ale słyszy. Skomle. Ciche, coraz cichsze, jakby ktoś próbował powiedzieć przepraszam w języku, którego już nikt nie pamięta. On udaje, że nie słyszy, ale jego dłonie zaciśnięte na kubku herbaty drżą lekko, tak samo jak futro tego małego ciała za drzwiami. Próg, ta linia między wnętrzem a zimnem, między życiem a umieraniem, między dwoma rodzajami samotności. I wtedy, właśnie wtedy, zanim świt przyjdzie z tym dźwiękiem, którego już nie da się odłożyć, zaczyna się historia. Świt przyniesie dźwięk, którego nie da się już odłożyć. Adam ma 58 lat, ale wygląda, jakby miał 100. Nie z powodu zmarszczek, ale z powodu ciężaru, który nosi w oczach. Jest stolarzem. Był. Po wypadku jego dłonie już nie drżą od precyzji, drżą od wspomnień. Dom pachnie trocinami, pachnie cedrem, świerkiem, sosną, wszystkim, co kiedyś było żywe, a teraz jest tylko drewnem. Na półce w kącie pokoju stoi zakurzone zdjęcie. Chłopiec, może 12 lat. Uśmiech szeroki jak letnie niebo. Obok niego Adam młodszy z ręką na ramieniu syna. Ramka jest szara od kurzu. Nikt jej nie dotyka. Nie dlatego, że zapomniał, ale dlatego, że każdy dotyk przypomina. Kurz na ramce jak popiół po słowach niewypowiedzianych. Pokocham cię, którego nigdy nie zdążył powiedzieć na czas. Po przepraszam, które umarło wraz z chłopcem 4 zimy temu. Adam żyje w ciszy. Nie w spokoju, w ciszy. To nie to samo. Spokój koi. Cisza. Cisza tylko otula pustkę. Ale tej zimy, tej zimy ktoś położy przed jego drzwiami inne milczenie. Ranek przychodzi powoli, jakby się bał. Adam otwiera drzwi i zatrzymuje się. Na śniegu tuż przed progiem leży szczenię wilka, mokre, drżące, tak małe, że można by je pomylić z cieniem. Oczy ma przymknięte, ale oddycha płytko, nieregularnie, jak ktoś, kto już się poddał, ale jeszcze nie umarł. Adam stoi bez ruchu. Patrzy, nie podchodzi, nie dotyka, tylko patrzy. Po chwili wraca do środka, nalewa wodę do starej blaszanej miski i stawia ją metr od progu.
Nie bliżej, nie zapraszająco. Po prostu stawia. Potem wraca do domu i zamyka drzwi, ale nie do końca. Zostawia szparę. Szczenie otwiera oczy, powoli, bokiem. Jak ktoś, kto nie wierzy, że może być bezpieczny. Podchodzi do miski, pije, drży, ale nie ucieka. Adam obserwuje zza okna i w tym momencie, po raz pierwszy od lat, widzi coś, czego nie widział nawet we własnym odbiciu. Oczy zwierzęcia. Lustro, w którym widać cudzy żal. Nie swój, cudzy, a mimo to, co ma znajomy. To miało być na jedną noc. Nie było. Wieczór. Adam siedzi przy stole, w dłoniach trzyma coś, czego nie dotykał od lat. Gipsowy odlew łapy wilka. Biały, zimny, doskonały. Zrobił go razem z synem dawno temu w lesie. Jakub miał wtedy 10 lat. Znaleźli ślad wilka przy strumieniu. Świeży, wyraźny, jakby zwierzę dopiero co tam przeszło. Chłopiec był zachwycony. Tato, to jest jak podpis, ty powiedział, kucając nad śladem. Podpis? Adam się uśmiechnął. Tak, jakby las mówił, byłem tu, pamiętaj mnie. Zrobili odlew z gipsu. Czekali pół godziny, żeby zastygł. Jakub trzymał go w dłoniach jak skarb, cały czas powtarzając: mamy kawałek wilka, tato, mamy kawałek czegoś dzikiego. Teraz Adam kładzie ten odlew obok blaszanej miski szczenięcia. Dwie łapy. Jedna, biała jak cukier, zatrzymana w czasie. Druga, mokra, drżąca, jeszcze żywa, utrwalony ślad. Próba zatrzymania tego, co już dawno odeszło. Adam zamyka oczy i nagle czuje zapach lasu, zapach syna, zapach tego, co było. Tamten ślad był biały jak cukier. Teraz prowadził w ciemność. Trzeci dzień. Szczenie zostaje. Nie wchodzi do środka, ale i nie odchodzi. Śpi przy progu, pije z miski, patrzy. Adam zaczyna zauważać szczegóły. Lewa przednia łapa szczenięcia jest inna. Futro wokół niej przerzedzone, skóra zaczerwieniona, a na środku cienka stalowa linia, ślad po drucie. Adam klęka obok zwierzęcia. Szczenie nie ucieka, ale jego ciało sztywnieje, jak u kogoś, kto czeka na ból. Ktoś cię złapał, szepcze Adam nie do szczenięcia, do samego siebie. I wtedy, gdzieś z głębi lasu, dobiega wycie, głębokie, pełne, samicze, wilczyca. Szczenie unosi łeb, uszy drżą, ale nie odpowiada.
Tylko patrzy w stronę lasu, jakby wiedziało, że tamto wołanie już nie jest dla niego. Adam wstaje. We wsi słyszał o wnykach, stalowych pętlach, które kłusownicy rozstawiają przy pasiece, przy szlakach zwierzyny. Ludzie mówią o wilkach jak o szkodnikach, o zagrożeniu. Ale Adam wie coś innego. Wie, że stalowy drut to nie obrona. To linia między cudzym strachem a chciwością. Wycie milknie. Las wraca do ciszy. Ale Adam już wie. Myślał, że wystarczy opatrunek. Nie wystarczył. Czy czujesz, że zrobiłbyś to samo? Co byś zrobił na jego miejscu? Piąty dzień. Szczenie nie wstaje. Leży przy progu, oddycha płytko, futro lepkie od potu. Łapa spuchła, gorąca, zakażenie. Adam klęka obok niego, dotyka delikatnie, szczenie skomle cicho, jakby przepraszało za swoją słabość. Musimy jechać, mówi Adam, chociaż wie, że zwierzę go nie rozumie. Ale może rozumie ton, może rozumie ręce, które teraz, po raz pierwszy, dotykają z troską, a nie z dystansem. Adam owija szczenie w stary koc, wnosi je do samochodu. Silnik odpala z trudem. Droga do weterynarza to 20 kilometrów przez las. Ale szczenie nie chce być ratowane. W połowie drogi zaczyna się szarpać, skamleć, drapać w okno. Adam zatrzymuje auto, otwiera drzwi i szczenie wyskakuje, wpada w śnieg i znika między drzewami. Nie, wróć, krzyczy Adam, ale las połyka dźwięk jak gąbka i zostaje cisza, zimna, pusta, jak wtedy, gdy krzyczał imię syna, a las nie odpowiadał. Adam stoi na drodze, patrzy w las, a potem wraca do samochodu, bierze latarkę i idzie. Idzie w noc, w mroźny, śnieżny las, który nie wybacza błędów. Śnieg pada coraz gęściej. Ślady zacierają się po kilku krokach, ale Adam idzie, woła, świeci latarką, pada na kolana, szuka tropów. Światło latarki drży w jego dłoniach, jak jedyne przepraszam, jakie potrafi wypowiedzieć, i śnieg zaczyna przypominać kartkę, białą, czystą, niewinną, ale z rozmazanym listem, którego nigdy nie zdążył wysłać. Godziny mijają, mróz wgryza się w kości, ale Adam nie wraca, nie może wrócić. Nie tym razem. O świcie znajdzie nie tylko wilka. Świt przychodzi bladym, zimnym światłem. Las milczy. Adam idzie dalej, nogi ciężkie od śniegu, płuca parzą od zimna i wtedy Widzi. Polana, mała, okrągła, jakby wycięta z ciemności. Na środku leży wilczyca, martwa, futro sztywne od mrozu, oczy otwarte, ale puste. Lewa tylna łapa, uwięziona w stalowej pętli, wnyki. Metal wbija się głęboko w ciało, kość widoczna przez rozdarty łeb. Krew dawno zastygła, ciemna, prawie czarna. Ale to nie wszystko. Obok niej w śniegu jest puste gniazdo. Wgniecenie w białym, puszystym puchu, jakby ktoś tam spał, tulił się, czekał. A przy martwym ciele matki szczenie, małe, drżące, przytulone do zimnego futra. Nie płacze, nie skomle, tylko leży, jakby wiedziało, że to już nie pomoże. Adam stoi bez ruchu, patrzy i coś w nim pęka. Niegłośno, cicho jak lód na jeziorze w pierwszy dzień wiosny. Klęka obok szczenięcia. Ona cię szukała, szepcze. Wracała po ciebie. Szczenie unosi łeb, patrzy na niego oczami pełnymi zrozumienia, którego nie powinno mieć. Przerwany krąg, linia życia zatrzymana w metalu. Adam bierze szczenie na ręce, tym razem nie opiera się, tym razem pozwala się nieść. I powoli, krok po kroku wracają przez las. Nie do domu, do czegoś innego. Od teraz próg domu stanie się ich wspólnym miejscem. Wieczór. Adam siedzi przy stole. Przed nim leży gipsowy odlew łapy wilka, ten sam, który zrobił z synem. Obok sucha, mała łapka szczenięcia, którą delikatnie przykłada do odlewu. Różnią się rozmiarem. Jeden ślad, wielki, dojrzały, zatrzymany w czasie. Drugi, malutki, kruchy, jeszcze żywy. Ale rytm. Rytm jest taki sam. Cztery palce. Ten sam układ, ta sama linia ruchu. Jakby las mówił jednym głosem przez dwa ciała. Adam zamyka oczy i słyszy głos syna. To jest jak podpis, tato. Jakby las mówił, byłem tu. Pamiętaj mnie. Otwiera oczy. Patrzy na szczenie, które śpi przy piecu owinięte w stary koc. Pamiętam, szepcze. Wstaje. Idzie do starej szafy, tej, której nie otwierał od lat. Wyjmuje niebieski plecak. Plecak Jakuba, mały, dziecięcy, z naszytym wilkiem na kieszonce. Przez chwilę tylko go trzyma. Potem zaczyna przerabiać, odcina paski, wzmacnia dno, dodaje miękką podszewkę, robi z niego nosidło dla szczenięcia. Przedmiot, który nosił ciężar jednego życia, teraz poniesie drugie, nie zamiast, razem z.
Adam kładzie szczenię do środka. Pasuje idealnie. Zwierzę otwiera oczy, patrzy na niego i po raz pierwszy nie ma w tym spojrzeniu lęku. Jest w nim coś innego. Zaufanie. Żeby unieść życie, trzeba unieść coś więcej niż ciało. Tydzień mija, potem dwa. Szczenię wraca do sił. Łapa się goi. Wolno, ale pewnie. Adam karmi je mięsem, mlekiem, ciepłą wodą, ale robi coś jeszcze. Coś, co boli bardziej niż ratowanie. Uczy je odchodzić. Każdego ranka bierze szczenię do lasu. Nie mówi, nie tłumaczy, tylko idzie. I szczenię idzie za nim. Potem Adam zatrzymuje się, pokazuje gestem las, drzewa, ciszę, wolność i odwraca się. Wraca sam. Pierwszego dnia szczenię biegnie za nim od razu. Drugiego czeka chwilę, potem biegnie. Trzeciego zostaje dłużej, węszy śnieg, patrzy w głąb lasu, ale wraca. Adam nie zmusza go, nie woła, po prostu pozwala. I pewnego ranka, gdy wychodzi z domu, czuje zapach świerku i ciepłej wody. Nie śniegu, nie mrozu. Wiosna zaczyna się budzić, a z nią coś w szczenięciu, coś dzikiego, coś, co nigdy nie powinno być oswojone. Adam patrzy na nie przy progu i szepcze: nie jesteś mój, nigdy nie byłeś. Ale głos mu drży, bo wie, że miłość to nie posiadanie, miłość to troska, która pozwala odejść. Poranki pachną świerkiem i ciepłą wodą i Adam wie, że wkrótce będzie musiał poczuć pustkę, którą sam wybrał. Kiedy wydaje się, że wszystko już wie, las postawi mu pytanie. Dziękuję, że jesteś tu. Najpiękniejsze dopiero przed nami. Ranek. Adam wychodzi z domu, miska jest pusta, ale szczenięcia nie ma. Stoi przy progu, patrzy w las. Cisza. Żadnego skomlenia, żadnych tropów na śniegu, który zaczyna topnieć. Po prostu zniknęło. Adam odczuwa ulgę. Ulga, ale dziwna, ciężka, jak kamień w kieszeni, który nosisz tak długo, że zapominasz o nim, aż nagle go wyjmujesz i czujesz pustkę. Wróciło, mówi do siebie. Wróciło tam, gdzie być powinno, ale głos brzmi pusto. Wraca do domu. Dzień mija wolno, wieczór jeszcze wolniej. Noc w ogóle nie mija. Adam leży w łóżku, patrzy w sufit i wtedy słyszy trzask metaliczny, ostry, daleki, a potem krzyk nieludzki, zwierzęcy, pełen bólu. Ale Adam zna ten krzyk. Zna go, bo słyszał go już raz, tamtej nocy, gdy znalazł wilczycę. Wyskakuje z łóżka, chwyta latarkę, buty, biegnie w las. Serce bije jak młot, nogi plączą się w ciemności, a w głowie Tylko jedno słowo. Nie znowu. Proszę, nie znowu. Bo to nie był powrót. To było ostrzeżenie. Las jest czarny. Latarka rzuca cienie, które wyglądają jak duchy. Adam biegnie. Płuca palą, nogi drżą, ale nie zwalnia. I wtedy słyszy skomlenie, ciche, przerwane, bezbronny dźwięk kogoś, kto przestał walczyć. Dociera do polany i widzi. Szczenie leży w śniegu. Lewa przednia łapa jest ta sama, która się goiła, uwięziona w stalowej pętli. Nowe wnyki, bliżej domu niż ostatnio. Ktoś je rozstawił, ktoś, kto wiedział. Metal wgryza się w ciało, krew paruje w zimnym powietrzu, ciemna i gęsta. Szczenie patrzy na Adama. Nie płacze, nie walczy, po prostu patrzy. Jakby mówiło, wiedziałem, że przyjdziesz. Adam pada na kolana. Trzymaj się, trzymaj się, proszę. Głos mu się łamie. Ręce szukają po kieszeniach. Nic. Żadnego noża, żadnego narzędzia. Ale wtedy przypomina sobie. W plecaku, który zabrał z domu, jest dłuto. To samo dłuto, którym wyrzeźbiał drewno. To samo, które 4 lata temu zsunęło się z obrabiarki i przecięło mu dłoń, zostawiając bliznę na całe życie. Narzędzie winy. Wyciąga je teraz drżącymi palcami, przykłada do drutu. Metal zimny, twardy, nieustępliwy. Przepraszam, szepcze nie wiadomo do kogo. Przepraszam. Uderza. Raz, drugi, trzeci. Dłuto ślizga się. Drut nie ustępuje. Szczenie skomle ciszej. Oddycha płycej. Nie, nie teraz. Adam uderza mocniej. Z desperacją, z gniewem, z miłością. I wtedy pęka. Metal pęka z głuchym trzaskiem. Pętla otwiera się. Szczenie jest wolne. Pada na bok. Oddycha ciężko, ale żyje. Adam bierze je na ręce. Szczenie kładzie łeb na jego kolanie, ciepły, ciężki, żywy. I w tej ciszy, w tej ciemności Adam płacze. Płacze po raz pierwszy od 4 lat. Zanim przestał krwawić drut, przestało krwawić coś w nim. Świt zastaje ich w drodze powrotnej. Adam niesie szczenie w plecaku, w tym samym, który przerobił z plecaka syna. Zwierzę nie walczy, nie skomle. Po prostu pozwala się nieść, jakby wiedziało, że tym razem musi. Weterynarz jest stary, spokojny, znający las lepiej niż większość ludzi. Patrzy na ranę, potem na Adama. To już drugie? Pyta cicho. Adam kiwa głową. Wnyki? Tak. Weterynarz opatruje łapę w milczeniu. Jego ręce pewne, delikatne. Po chwili mówi: Musisz to zgłosić. Wiem. Kłusownicy nie przestaną, dopóki ktoś ich nie zatrzyma. Adam patrzy przez okno na las. Zatrzymam ich. Tego samego dnia idzie na policję. Opowiada o wnykach, o martwej wilczycy, o szczenięciu, które dwa razy trafiło w pętlę. Policjant słucha, robi notatki. Pokażesz nam miejsca, bo pokażę. I pokazuje. Las, polana, ślady po metalu. Następnego dnia wnyki znikają. Wszystkie. Ale to nie wystarcza, by cofnąć to, co się stało. Szczenie wraca do domu, ale nie wchodzi już na próg. Zamiast tego kładzie się pod świerkiem naprzeciw okna. Widzi Adama. Adam widzi jego. Okno. Przezroczysta granica między dwoma światami. Nie ściana. Okno. Bo przez okno można patrzeć. Można widzieć. Można pamiętać i nie trzeba dotykać, żeby być blisko. Adam stawia miskę z wodą pod świerkiem. Szczenie pije. Patrzy. Odpoczywa, ale nie zostaje. Gdy noc zapada, znika w lesie. Gdy świt przychodzi, wraca. I Adam patrzy przez okno. Teraz już potrafi milczeć bez bólu. Wiosna przychodzi powoli, ale nieuchronnie. Śnieg topnieje. Las pachnie żywicą, wilgotną ziemią i początkiem. Adam wychodzi pewnego ranka i patrzy na świerk. Szczenie, już nie takie małe, leży pod nim jak zwykle, ale tym razem nie jest samo. Obok niego w miękkim mchu widać dwa mniejsze tropy. Drobne, świeże, nieśmiałe, inne szczenięta. Las go zaakceptował. Adam stoi w progu, patrzy i uśmiecha się. To nie jest smutek, to nie jest żal, to coś innego. Spokój. Idzie do warsztatu, bierze deskę, nóż, dłuto i rzeźbi. Nie myśli, po prostu tworzy. Godzinę później w jego dłoniach jest drewniany znak. Mały, prosty, z wyrzeźbionym śladem wilczej łapy. Taki sam, jaki kiedyś jego syn robił w lesie. Wychodzi na zewnątrz, idzie do świerka. Szczenie, teraz już młody wilk, podnosi łeb. Patrzy. Adam wbija znak w ziemię obok drzewa. Nie mówi nic, nie musi. Wilk wstaje, podchodzi powoli, zatrzymuje się przy znaku, węszy, patrzy na Adama, a potem kładzie łapę obok drewnianego śladu. Tylko na chwilę, to wystarcza, bo to nie jest pożegnanie, to zgoda. Zgoda na odejście, zgoda na życie, zgoda na to, że miłość nie zatrzymuje, prowadzi dalej. Wilk odwraca się i znika w lesie.
Adam zostaje przy znaku. Patrzy na las, patrzy na niebo i wtedy zrozumiał. Zrozumiał, dlaczego wilk spał na progu. Nie dlatego, że potrzebował domu, ale dlatego, że potrzebował kogoś, kto pozwoli mu odejść, kogoś, kto pokocha i puści. I właśnie w tym momencie Adam poczuł coś, czego nie czuł od 4 lat. Poczuł, że Jakub też go puścił. A może to on wreszcie puścił Jakuba. Nie w zapomnienie, w pamięć, która nie boli, w miłość, która trwa, nawet gdy ciało odchodzi. Czasem miłość nie polega na trzymaniu, polega na tym, by pozwolić odejść i pamiętać, nie z bólem, ale z wdzięcznością. Adam już to wie, wilk już to wie, a może ty też? Jeśli w twojej pamięci też był kiedyś próg, na którym ktoś czekał, jeśli pamiętasz ciepło, którego nie da się zapomnieć, jeśli wiesz, że miłość nie umiera, tylko zmienia formę, zostań z nami, bo opowiemy następny ślad, zanim przykryje go noc.